Aneta Lewandowska. No to było nasze objawienie zeszłoroczne i to na szczęście Aneta była z nami przez cały wrzesień, tak można powiedzieć, bo zaczęło się od spotkania z poezją Anety, a potem przez cały miesiąc towarzyszyły nam przepiękne obrazy autorstwa tejże właśnie twórczyni, która maluje nie tylko słowem, jest bardzo utalentowaną malarką, która studiuje malarstwo na wrocławskiej uczelni, ale na szczęście o nas nie zapomina i bez trudu dała się zaprosić i namówić do tego, żeby całą naszą antologię 13 zilustrować swoimi pracami. Proszę Państwa, moim zdaniem ta książka jest właśnie wyjątkowa dzięki temu, że pracowała nad zilustrowaniem całości jedna autorka. Czasem udaje się to, i było tak w zeszłych odsłonach, w poprzednich odsłonach, że było wielu autorów ilustracji. Natomiast tym razem mamy to szczęście, że w wyobraźni Anety cała książka się urodziła i Marysia Szeląg, nasza plastyczka osekowska, pięknie to wszystko zebrała w całość, a Aneta podarowała nam swoje obrazy do tego, aby zilustrować utwory przygotowane przez innych autorów, ale także i własne. Podczas wieczoru szufladowego, kiedy zbieraliśmy słowa niedojrzałe, taki był tytuł, <laughs> był naprawdę piękny nastrój tego wieczoru. Przypomnę tym, którzy byli, a ci, którzy nie byli, no to muszą mi uwierzyć na słowo, że rzeczywiście było bardzo subtelnie, było bardzo kolorowo, było niezwykle, ponieważ ja bardzo dużo mówię dzisiaj, prawda? Bo takie zresztą jest moje zadanie, ale nie chodzi o to, żeby gadać dużo, tylko żeby mówić sensownie. Poproszę teraz Anetę, jako autorkę pięknych, subtelnych liryków, o wybranie dla nas, dla przypomnienia utworu, dwóch, trzech, ile sobie życzysz, bo Aneta pisze króciutkie utwory, więc warto ją poprosić o więcej. I jeszcze tylko jedno powiem, a potem już oddaję Ci na pewno głos, Anetko. Otóż wiersze Anety stały się dla mnie i moich kolegów muzycznych inspiracją jesienią tego roku z okazji 25. Festiwalu Wszystko jest Poezją. Wieczór muzyczny oparty na wierszach ostrowskich poetów będzie nosił tytuł Nocne drżenie miasta i jest to wyimek z Twojego wiersza, Aneto, a wiersze będą w tym programie.
Bardzo mi miło.
To tyle tytułem zapowiedzi, a teraz Aneta Lewandowska.
Dobrze, zacznę tytułowym wierszem, od którego tak zatytułowałam szufladę. Zrywam słowa niedojrzałe. Zrywam słowa niedojrzałe na siłę. Nie chcą puścić. Zrywam słowa skrępowane milczeniem, wzrokiem czytającym z ust prawdę, ukryte na przekór. Zrywam słowa niedojrzałe i nimi się truję. Gryzę. Gryzę się. Pogryzłam już wszystkie myśli i skórki, aż krwawię. Szukam tej drzazgi uwierającej ciszę. Nie mam już paznokci. Nie potrafię się bronić, zakrwawiona. <clears throat> Przepraszam. Jesienne słońce zaskakuje złotą szczerością. Mrużę oczy i nie dowierzam. Chciałabym się schować w cieniu mądrych drzew, lecz szepty czerwonych liści wzywają mnie do zmierzenia się z pięknem. Życie wciąż zmusza do zachwytu.
To jeszcze nie wszystko, jeszcze Aneto, nie opuszczaj nas, bo ja chciałam Państwa zachęcić do lektury całego zbioru, taką mini recenzją, bo moim zdaniem młoda przecież bardzo poetka swoje nowoczesne wnętrze umieszcza w takich szlachetnie spatynowanych, pięknych ramach. Swoją czułość, wrażliwość, tkliwość, bez taniego sentymentalizmu. To wszystko cechy podmiotu lirycznego, zapraszającego do oglądania świata oczami osoby o upodobaniach estetyzujących, poszukującej harmonii w życiu, a ono zwykle nie układa się gładko. A jak się właściwie teraz układa Twoje życie, Aneto, jeśli chodzi o malowanie?
Muszę przyznać, że ten rok był dosyć intensywny w zmiany i już nie pojawiają się drzewa, ale powiedziałabym, że takie abstrakcyjne, pochodne <laughs> drzew, może tak. Właśnie skończyłam semestr, czyli już jestem po sesji, w przeciwieństwie do moich przyjaciół, których tutaj nie ma.
Są właśnie egzaminowani dzisiaj.
Z czego
Aneta ma już wakacje.
bardzo się cieszę. No to może tyle. <laughs> Jakby mogę więcej opowiedzieć, tak już za kulisami, co tam u mnie.
Mniej oficjalnie. Należy Ci się antologia na pamiątkę. Taka, o właśnie, paczuszka, proszę bardzo. Kwiaty dla Anety. I podziękowania raz jeszcze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.